To nie szło tak jak po, po maśle, wiesz, jakby się chciało.
Bały się dzieci tego kajca. No. Ja sama pamiętam, jak patrzyłam na ten kajc.
Myślałam, że będzie gorzej, a tutaj się okazało, że sobie radziłam z tym wszystkim.
To była moja idea fix i to jest spełnione.
Pani Stasiu, <laughs> zwolnij.
Czego po latach najbardziej się w życiu żałuje, a z czego jest się najbardziej dumnym? Czy rzeczy, które w danym momencie życia wydają się stresujące lub nawet straszne, z perspektywy czasu postrzega się tak samo? Co pamięta się najdłużej i co w rzeczywistości jest wartościowe? Na te i wiele innych pytań, które pojawią się na kanale Synkretezy, odpowiedzi udzielą nam moi rozmówcy. Zwykli ludzie, którzy jednak przeżyli już sporą część swojego życia i potrafią spojrzeć na świat z nieco szerszej perspektywy. Pokażą nam swoje subiektywne, często bardzo różne spojrzenie na każdy poruszony temat, dzięki czemu poznamy spektrum tego, jak po latach doświadczeń postrzega się świat. W dzisiejszych, premierowych synkretezach dowiemy się, jakie życiowe osiągnięcia napawają nas dumą. Zapraszam.
Z czego jestem dumna? Nawet dumna jestem z tego, że, że, że jestem tu, gdzie jestem w tej chwili, że mieszkam w domu po rodzicach, że go dalej po prostu, bo są często tak, że ludzie sprzedają, wymyślają jakieś, a ja w każdym centymetrze, w każdym metrze tego domu widzę swoje dzieciństwo, radość moich rodziców, jak oni się dorabiali do tego domu, bo nie było łatwo. I, i to mnie cieszy. I teraz, że dzieci moje też układają się życiowo w tym domu, no może nie mają pełnych luksusów, no i, i, no i chciałabym, żeby, żeby tu mieszkali, żeby byli.
Hmm. Chyba to, że się nie zmieniłem za bardzo w, w miarę upływu czasu. Że w sumie wewnątrz, w psychice, w postępowaniu jestem taki, jaki byłem pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat temu. Potrafiłem to zachować. To uważam za jakiś taki... Cenię sobie to. Jest to dla mnie duża wartość. Zachowałem to jakieś dziecięce spojrzenie na świat.
No myślę, że więcej znalazłoby się powodów do braku dumy. Chociażby, tak jak wspomniałem, zmarnowane życie sobie, rodzinie, dzieciom.
A duma, no na pewno największym, czyli jednym z dwóch największych powodów do dumy są dzieci. Mimo, tak jak wspomniałem, nie mam z nimi kontaktu, to jednak jestem dumny, że one są. Chociaż relacje są słabe, no ale jednak to są moje dzieci. I jestem bardzo zadowolony z tego powodu i szczęśliwy, że wyszły na porządniejszych ludzi niż ja.
Dzieci są dla mnie priorytetem. Zawsze uważam, no dla nich wszyscy, w ich kierunku starałam się, może nie zawsze to zrobiłam doskonale, ale chciałam im maksimum pomóc, dogodzić. Nie zawsze mogłam, ale ubolewałam nad tym, że czegoś czasem mnie na coś nie stać, a chciałabym im kupić, czy, czy, czy po prostu co, to, co obiecywałam, spełnić, a, a nie mogłam.
Z czego jestem dumna? Z syna. Że mam, że mam fajnego syna. Że udało mi się go wychować. I chyba dobrze wychować, bo, bo tak mi się wydaje, że, że ogólnie ma nie tylko u mnie dobrą opinię w sensie takiego yy, porządnego człowieka. To, że udało mi się go wychować samej, jestem samotną matką, to też tak, tak wyszło po drodze. No. Myślałam, że będzie gorzej, a tutaj się okazało, że sobie radziłam z tym wszystkim. No to, że studia zrobiłam, to była dla mnie też trochę ucieczka z Gdańska, bo ja tam zaczęłam pierwszy rok, a potem się przeniosłam już do Krakowa. I w sumie dobrze, bo tak troszkę od domu odstałam, a moja siostra tam musiała w tym zostać, więc jej było trudniej też z tego wyjść.
Udało mi się w trudnych czasach postawić dom i dzięki temu właśnie, jak wspomniałem, pośrednio poprzez syna, synową, wnuki mam przy sobie. Także uważam, że sobie na to zapracowałem. Jakby nie patrzył, jest to osiągnięcie w tych czasach.
Kupić cokolwiek. Wtedy było nawet jakieś tam, jak robili ogrzewanie, powiedzmy, to nawet śrubki nie można było kupić. Dzięki temu, że ja pracowałam w przedsiębiorstwie budowlanym, mąż w hucie. No było jakieś dojście, tak. Człowiek się jakoś tak przyjaźnił z ludźmi i a, że każde dziecko dostało swój dom.
To nie szło tak jak po, po maśle, wiesz, jakby się chciało. Był przydział cegły po, po pięćset sztuk, wie pan, na kwartał. No to ile by trzeba kwartałów czekać, żeby móc tą, ten domek postawić, choćby skromny, prawda? Pojechaliśmy do cegielni w takim okresie właśnie marca. Właściciel, jakby oficer przedwojenny, furażerka, wie pan, taki powiedzmy, w obejściu taki konkretny. Mówi, wie pan co, <clears throat> może być termin piętnastego sierpnia. To już, wiesz, to było po budowie. Byłem w marcu i czekam do sierpnia, nie? A za, za miesiąc jesień, czy dwa.
I mówi mi tak, ale wie pan co, niech pan z księdzem proboszczem porozmawia, może panu wymieni na, na majowy. Budowali wtedy Pawła i to jest ta cegła, wiesz, co jest Pawła budowano. I proszę pana, przychodzi do niego pracownik, ręce zabrudzone, panie szefie, nie ma tam jakiegoś mydła czy proszku? Nie, nie ma. Proszę pana, a tam, gdzie mój dom rodzinny na Floris, takie cztery filarki są, vis-a-vis był kiosk, kiosk ruchu i tam oni dostawali, wie pan, raz na czas też jakieś tam mydła, różne takie szpe-, szpeje. A pan Franek, proszę pana, w okresie zimowym niekiedy do ojca zaglądał na herbatkę, prawda? Mówię, panie Franku, pan chce jakieś mydło? No to jak będę, to ci dam znać. I mówi mi za dwa, trzy dni, mówi, wiesz co, mam taką, taką skrzyneczkę mydła półtoaletowego. No to wiesz, odciąłem kuponik, kupiłem flaszeczkę, zaniosłem, miałem, słuchaj, ten, to mydło półtoaletowe. I ja mu zawożę, słuchaj, to, to mydło. A on mówi, to wie pan co, <clears throat> będzie pan miał termin i majowy, i sierpniowy. I tak się załatwiało, to jest dopiero cegła, gdzie reszta, nie?
No dumna jestem z, z, no, ze swojego wykształcenia, chociaż nie było ono takie, jak ja bym chciała, bo ja skończyłam tylko y, y, szkołę, y, szkołę handlową czteroletnią, a było jeszcze liceum. Ale ja już nie poszłam, bo rodziców nie było stać na to. Bo ja chciałam koniecznie się kształcić. W Borku nie było siódmej klasy. No to trzeba było gdzieś iść, no to do Rzezawy, bo Rzezawa to była gmina. Ojciec miał konia. I konia i takie sanki, tak jak na kulik teraz jeżdżą. Jechał przez pola i wiózł nas do tej Rzezawy. No i tak my skończyli tą siódmą klasę. Myśmy nie mieli żadnych książek. Jeśli chodzi o geografię, to uczyłam się na sterze. Tak było takie, takie pismo wydawane. No i to na tej gazecie tam opisana była jakaś, jakaś tam część Polski, coś takiego. Ale żebym ja mapę widziała, to nie. Mapy nie było. Mapę dopiero widziałam właśnie w Rzezawie, w tej siódmej klasie, a później poszłam do szkoły handlowej czteroletniej i w pierwszej klasie uczyliśmy się szerokość i długość geograficzną pokazać na mapie. I <laughs> była taka lekcja pokazowa, no i ja oczywiście występowałam. No.
To była satysfakcja.
Najbardziej jestem dumny z wyjazdów, jakich byłem i zwiedziłem pół świata. Podejrzewam, że bardzo mało jest takich ludzi, którzy by tak zwiedzili świat i, i tak to docenili. Wie pan, nie wszyscy chodzili tak jak ja. Przyjeżdżali do, do hotelu, to albo kładli się spać, albo w karty grali, albo czymś tam się zajmowali, albo na basen gdzieś szli. A ja po muzeach. Od razu szedłem, nie, nie, nie znając miasta, nie znając w wielu wypadkach języka. Na przykład do metra wchodziłem, popatrzeć na mapę, gdzie jestem, w którym miejscu jestem i sam się poruszałem w ogóle, bo ja mam pamięć wzrokową, więc, więc nigdzie nie zabłądziłem, nigdy, nigdzie nie zabłądziłem. Ja przychodziłem do garderoby i zacząłem opowiadać, gdzie ja byłem. Gdzieś ty to widział?
No, no co, no chyba z tego muzeum, bo coś po sobie zostawię. Coś i jeszcze na dodatek ja jestem wnukiem dziadka mojego, Stanisława Fischera, który podarował swoje zbiory miastu. Muzeum powstawało dwa lata, urządzanie zbiorów. Miasto dało budynek dawnego starostwa, w, tam gdzie obecnie się mieści. A ja byłem no, z dziadkiem zafascynowany. Chodziłem z dziadziem do pracy i siedziałem, potrafiłem siedzieć w muzeum. No, on miał wtedy już po osiemdziesiątce. I, ale mnie wszystko fascynowało. I ja sobie postanowiłem, że ja coś podobnego chciałem zrobić. No i udało mi się pięćdziesiąt lat później zrobiłem taką placówkę. Owszem, trochę inny charakter, ale, ale jest to placówka kulturalna, która ma służyć ludziom. I to jest największa, to była moja idea fix. I to jest spełnione.
Nie mogę jeść tego czy tamtego w tej chwili, ale sobie przypominam, na jakich bankietach by, byśmy byli, na, co jadłem w ogóle, jakie rzeczy wspaniałe przeżycia. Też do tego się liczy. Zapachy, których nigdzie na świecie nie ma jak tam. To właściwie uważam za wielki sukces, że tyle zdążyłem widzieć.
No ale jestem też dumna z tego, że jak wyszłam z domu, po studiach już byłam, no na studiach to, to miałam, jak mówiłam, stypendium. Potem zaczęłam pracować i tak naprawdę z domu to ja chyba tylko pierzynę czy poduszkę zabrałam. A wszystko inne, co mam, to sama się dorobiłam. Więc i, i na mieszkanie sobie zarobiłam, no wtedy były te dobre czasy, że, że można było z odzysku mieszkanie kupić taniej. No ale że za, zarobiłam na to mieszkanie, tam kredyt jakiś i że, no i że mam mieszkanie i, i to wszystko, co w mieszkaniu i tak dalej, to z tego też jestem dumna, że, że bez żadnej pomocy domowej czy cokolwiek po, To potrafiłam wyjść na ludzi w sensie także takim jakimś bytowym, nie?
Artystycznym na pewno moje książki, to proszę spróbować je przeglądnąć w bibliotece. Natomiast ludzkim to to, że przestałem nienawidzieć. Nie nienawidzę ludzi, którzy zniszczyli ten kraj. Uspokoiłem się. A jeszcze cztery lata temu byłem przerażony i należałem do ludzi, którzy chętnie by pobiegli, żeby zniszczyć tych, którzy nas niszczą. Teraz się uspokoiłem, ponieważ mam obowiązki wobec swoich talentów. Pracowałem dla tego kraju dwadzieścia lat, prawie, w podziemnej Solidarności i potem na, po osiemdziesiątym dziewiątym roku i myślę, że y, spłaciłem swój dług. Ale z przerażeniem patrzę, jak zniszczono ludzi, kraj i, i społeczeństwo i, i nie byłem wolny od nienawiści. Myślę, że teraz się od niej uwolniłem, bo ważniejsze jest jednak opowiedzieć swój świat i, i, i o sobie ludziom, nawet w takiej rozmowie panu. Ale jestem przerażony, to na pewno. Jestem przerażony stopniem zniszczenia, jaki wydobył się z ludzi, którzy kradną kromkę chleba sprzed ręki dziecka. To jest mniej więcej moralność tych, którzy w tej chwili okradają ten kraj.
Mam duży kontakt z wszystkimi ludźmi. Ja kocham ludzi i ludzie mnie kochają i, i po prostu yy, działam społecznie od wielu lat. Jesteśmy najstarszym klubem seniora w Bochni. Tyle tylko, że nie mamy siedziby. No mamy w Domu Kultury yy, tak na, na dwadzieścia pięć osób.
I ilu macie członków?
No tak siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, zależy, zależy jak się czują, ale dużo jest. I dlatego my mamy lokal w Cichutku, restauracja Cichutko. Tam odbywają się nasze spotkania, tam się odbywają nasze zabawy, tam się odbywa nasza wigilia, wszystko w tym Cichutku. Mam muzyka, przepięknie śpiewa i przepięknie gra. No i seniorzy tylko właśnie chcą jego. Marcin to już, to już jest taki nasz rodzynek. On się bardzo cieszy, jak ja za bardzo szaleję, to mówi: Pani Stasiu, <laughs> zwolnij.
<laughs> No bo wie, że ja chorowałam, no i zresztą w chórze byłam, tańczyłam, to ja za granicą tańczyłam w, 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 z chórem w tym, w Austrii.
Drugim powodem jest do dumy zmiana mojej osobowości i praca, jaką włożyłem przez jedenaście lat, by dzisiaj być tym, kim jestem. Wymagało to wiele wysiłku, zwłaszcza w tym środowisku, bo nie jest łatwo, bo się inni naśmiewają, bo dla nich to jest może za trudne. Dla mnie się okazało też wyzwaniem, ale nie na tyle trudnym, by sobie nie poradzić. Zacząłem studiować Biblię, czytałem, rozmyślałem nad sensem. Doszedłem do wniosku, że chciałbym postępować tak, jak opisuje to Słowo Boże, Biblia. Postanowiłem zacząć zgodnie z tym żyć i, i oddać się, oddać się na służbę Bogu. Czyli zostałem świadkiem Jehowy w dwa tysiące jedenastym roku. Od tamtej pory staram się nie tylko przestrzegać zasad Bożych, ale też prawa świeckiego. I to mi pomaga, to mi pomaga. Może dla niektórych to jest dziwne, ale jak tego doświadczyłem na własnej skórze, to wiem, że, że warto było.
No, a także to, że no poszłam za Bogiem, to też jest dla mnie ważne. Że, że, że przyjęłam Boga takiego, jak jest w Piśmie Świętym podany i że potrafiłam zrezygnować z Kościoła ogólnego, widząc, ile tam jest yy, przekrętów w stosunku do, do Słowa Bożego. No i taką decyzję podjęłam i sobie bardzo to chwalę. To było dwadzieścia siedem lat temu i, i się cieszę, że, że, że to zrobiłam, chociaż wielu ludzi podchodzi inaczej do, do, do tego, że a, no nie przykładają wagi do tego, jak, jak to jest ważne i że to wszystko, po której stronie są, zadecyduje o tym, po której kiedyś będą stronie. Czy będą wśród tych, którzy będą, którzy zmartwychwstaną i pójdą z Panem z Jezusem do nieba, czy, czy wśród tych, którzy niestety, ale będą musieli zginąć, nie?
A a propos dachówkę, karpiówka jest z rozbiórki kościoła, która pamięta Franciszka Józefa jak nic. No i teraz, ta, teraz takich nie ma. Obserwuję dachówkę, bo pan architekt sobie proponował mi, żebym dom przykrył niebieskim eternitem. Wiesz? Co w ogóle nie było w mojej wyobraźni, absolutnie. Pomijam eternit, ale dlaczego niebieski? No i wkurzyłem się, słuchaj, jestem znawcą dachówek, karpiówka, układanie, słuchaj, na koronkę, na, na, na rybią łuskę, wiesz, różne takie bajery.
Każdy nauczyciel miał linijkę, a ksiądz przyjeżdżał I przychodził do biurka, kładł teczkę i wyciągał kajc. Wie pan, co to jest kajc? To był taki pleciony z, z, ze skóry, taki długi, miał uchwyt i pleciony z tych cienkich rzemyków i ten kajc pokazywał.
Rzemyków takich.
Bały się dzieci tego kajca. No. Ja sama pamiętam, jak patrzyłam na ten kajc. No, chociaż ja, ja nie bałam się, że dostanę, bo na koniec roku to dostawałam nagrody. No, nie chwaląc się.
Nawet w więzieniu można być szczęśliwym. Może dla niektórych to jest dziwne, niewyobrażalne, ale można być szczęśliwym. Jeżeli ma się cel, konkretny cel i jakąś nadzieję na lepsze życie, to nie zamieniłbym tego na nic. Za żadne pieniądze, za żadną wokandę nie zrezygnuję z tego, co już mam. To, to takie bogactwo duchowe, nie? I z tego powodu jestem dumny.
Udało mi się zachować jakieś wartości, jakiś kręgosłup moralny, coś tak, przynajmniej tak mi się wydaje. Jestem już, można powiedzieć, starym dziadkiem, ale to na zewnątrz. A wewnątrz jest jeszcze ze mnie dużo z tego małego Jacka. I to sobie cenię. Patrzę na ten zwariowany świat, co się dzieje wokoło, coraz bardziej zwariowany, można powiedzieć. Jestem poza tym. Widzę to, często mnie to boli. No ale no cóż, taki jest świat, na to nie mam wpływu. Natomiast ja do tego się nie przyznaję, nie dołączam i uważam, że to jest, to jest ta wartość. Nie pieniądze, nie rzeczy. Właśnie to.
A czy ty sam zastanawiałeś się, z czego jesteś w życiu najbardziej dumny? Na pewno warto to zrobić, a jeśli tylko masz ochotę, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach pod filmem. W każdym kolejnym odcinku z serii Synkretez będziemy coraz bliżej poznawać moich gości i odkrywać, w jaki sposób ukształtowało ich życie. Może właśnie ta różnorodność wpłynie na to, jak my sami patrzymy na otaczający nas świat. Zasubskrybuj kanał, a jeśli chcesz, żeby YouTube poinformował Cię o nowym odcinku, koniecznie kliknij również dzwoneczek. Do zobaczenia w następnym odcinku, a tymczasem na koniec jeszcze krótka historia od pani Emilii.
A teraz geografii strasznie mi brakuje. Kupiłam sobie później globus. No i Arysiek miał y, różne mapy. No to trochę się tam podszkoliłam, nie? Poszłam do lekarza, <laughs> ponieważ on nie umiał po polsku, tylko tak troszkę, to ja się pytam, skąd on pochodzi.
Mhm.
A on mi opowiadał, że on z Boliwii.
Mhm.
A ja byłam dumna, że wiedziałam, gdzie Boliwia.
No właśnie.
No.
Przyznam, że ja nie wiem, gdzie Boliwia leży.
To się pan dowiedz.
Muszę się dowiedzieć. Zapiszę sobie.
<laughs> Widzi pan?
Pięknie.
No.